Ale, ale moi drodzy widzowie, znowu SpongeBob da informacja, jakby normalnie miał umierać albo coś. No <laughs> patrzcie na to, nie wiem, ja, ja się go muszę zapytać, czemu on ciągle używa caps locka. To jest coś takiego. Tu Sponge, idź do informacji moich, szybko! No, to jest coś, to jest taka informacja, widzowie, nie wiem dlaczego on tak pisze, tak, tak jakby wykrzyknikiem, <laughs> nie, naprawdę nie rozumiem. Może, <laughs> nie, dobra, nie wiem, zapytamy się go, bo za każdym razem tak pisze, jakby naprawdę palił mu się dom po prostu. Widzowie, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał. Każda osoba, która jeszcze nie subskrybuje, proszę zostawić subskrypcję, bo naprawdę dobry kontencik będzie, widzowie, teraz na Palionowie, będzie śmiesznie na pewno, także no, oglądajcie, przyjaciele, oglądajcie, dziennie są odcinki o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć, także wpadajcie na każdy film i subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco, widzowie, dobrze. Czyli informacje, do informacji moich, yy, okej, czyli jakąś informację mi dał w swoich informacjach tam pod wodą, gdzie zawsze daję, także pójdziemy to sprawdzić. Ja odbiorę już ten prezent w sumie od Milka, żeby mi tutaj ta skrzynka nie, wa- nie wadziła. Sobie odbierzemy, sobie postawimy tu na dole, prawda? Eee, czekajcie, gdzie my tu mamy, o, o w tym miejscu, emera... Nie mam emeraldów? A mamy jabłuszko. Jabłuszko. O kurde, ile mamy koksów, widzowie, no. No, ale ja muszę co... Muszę, muszę mieć więcej diamentów, widzowie. Muszę sobie zrobić jakiś taki skarbiec. Musimy zrobić beacony, których jeszcze nie ma. Nie, nie wiem dlaczego w, ta, w takim etapie gry my nadal nie mamy beaconów. Naprawdę trzeba to zrobić. Także jeszcze mamy co do roboty, ja mam naprawdę mało rzeczy. Mi brakuje już coraz więcej rzeczy, to sobie dam tutaj. Cyk. A, bo to jest książka, no dobra, nieważne. A ta skrzynka? Hmm, do drewna. Dobra, idziemy już do informacji Sponge'a, już sobie posprzątałem, cyk, cyk. Dziękuję Milkarz bardzo za prezencik. I lecimy pod wodę. Pod wodę. <laughs> Co to jest za SpongeBob? Co to jest? Ale ciekawe, bardzo ładnie wygląda. Ej, bardzo ładnie wygląda ten SpongeBob, jest z gąbki zrobiony, no. Bardzo, co za informacja, ale dziwne. Prawo Palionowa. Każdy palionowiczan płaci podatek miesięczny. Zakaz niszczenia Palionowa bez zgody innych. Każdy jest zobowiązany do zapłaty dziesięć jak za każdą budowlę. Zakaz atakowania je... Dobra, to Yeti pisał. Ale jakoś tak w miarę miło pisał. Bo ja o tym nic nie wiem <laughs> szczerze, o tych prawach Palionowa. A co to jest? Uuu. A, tutaj ocena, ocena chyba muzyk tu była, aha. Już to robiłem kiedyś. Dobra, płyniemy. O, mamy łódkę! No, bo elitry mam, widzowie. Wiecie co? Nie mamy elitry, ja wszędzie muszę łodzią teraz. Muszę sobie załatwić, muszę iść do endu. A może ktoś by mi dał? Może ktoś ma dwie litry? Zawsze miał bzyku, także pójdziemy, widzowie, do bzyka się go zapytać. Hopla i na główkę! I tędy. Dzienne informacje. Chodź do mnie, to ważne. Czy ja miałem tutaj przyjść, żeby <laughs> przeczytać chodź do mnie, to ważne? Czemu nie mogę... Czemu? Nie, nie, naprawdę, ja czasem SpongeBoba nie rozumiem. I znowu caps lockiem piszę. Jestem w szoku, że dzienne informacje są napisane normalne. A tu jest chodź do mnie, to ważne! I naprawdę, jakby, jakby palił mu się dom. Co mu się tym razem dzieje?
Dobrze, że mamy łódkę chociaż, bo nie, nie chciało mi się iść tak daleko. Chodź do mnie, to ważne, naprawdę. Napisał mi w domku, idź do informacji, to ważne, a teraz idę do informacji i teraz chodź do mnie, to ważne. No naprawdę, czasem zrozumieć SpongeBoba to jest po prostu szok i hit, no bo niedowierzanie, naprawdę, to bardzo ciężko. O kurde, trzeba ten zamek, w ogóle trzeba zmienić te skiny, palionki i tak dalej, kurde, bo to jest, to jest jeszcze starożytne. O, ja nie przepłynę tędy? Kurde, nie przepłynę tędy. No to co? Cyk, cyk, cyk. Jeszcze tędy i, o, i prze... Kurde, ten most powinien być tak zrobiony, że da się przepłynąć. Źle, źle to jest zrobione. Nie mamy drogi wodnej, nie mamy drogi wodnej, widzowie, przez całe Palionowo, bo blokuje to most do szkoły. W ogóle, o, ja, jak wrócimy do szkoły, widzowie, to może pójdziemy do szkoły ze SpongeBobem, przyjaciele. Co na to, co wy, o, na, na ten, co wy ten, może, może jakąś lekcję mu damy, zobaczymy. Te ryby są ciągle w jednym miejscu, nie wiem czemu. Ale ważne, że żyją, tak? Ale pięknie, jest tak kolorowo, jest tak cukierkowo, widzowie, naprawdę, jest tak cukierkowo. SpongeBob, kandziasto porty, SpongeBob, kandziasto porty, porty, SpongeBob, kandziasto porty. Już jesteśmy, widzowie.
Palion!
Jezu!
Dom mi się pali!
Jak ci, co?
No pali mi się!
<laughs> Co ty gadasz?
<laughs> Już przestał się palić.
<laughs> Czemu, czemu ty se palisz dom?
Znowu się pali! <laughs>
A ty jesteś czasem, ja ci, <laughs> ja ci nie, ja nie wytrzymam, ja, ja, ja ciebie czasem nie potrafię zrozumieć.
Dobrze, że tu przyszedłeś. Dobrze, że przyszedłeś.
Nie, Sponge, poczekaj, Sponge, poczekaj, musisz mi teraz... Powiedz mi, czemu, czemu ty każde informacje piszesz z kaploka? Jakby, chodź do mnie szybko, nie umieram, chodź do mnie, łamę sobie nogę. Czemu tak?
Chodź szybko, bo się dom pali.
Ja nie, nie daję rady, ale w ogóle poczekaj, bo ty mi napisałeś wiadomość w domu, idź do informacji SpongeBoba pod wodą, to ważne, idę tam, a ty mi tam piszesz, chodź do mnie, to ważne. Czemu mi tego nie mogłeś napisać w jednej wiadomości?
<laughs> Bo to było ważne, ale ważne rzeczy trzeba dwa razy pisać.
<laughs>
<laughs> Bo byś znowu nie uwierzył, że myślałbyś, że troluję.
Jesteś, skom jesteś, jesteś skomplikowany, Sponge, naprawdę. Dobra, co? Czy to naprawdę chodzi o ten pożar? Tak, tak, zapaliłeś se...
Nie, to był żarcik, wiesz, bo tak napisałem.
O, aha.
Chodź, bo to ważne, ważne, co nie? A ostatnio to się nic nie stanęło, jak tak napisałem, a to teraz stwierdziłem, że podpalę i będzie, wiesz, że, że pożar.
Ważne, ważne, ważne. Nie, nie, Sponge, spokojnie. Aha, czyli, no, no okej.
<laughs> Dobra, a w ogóle patrz, patrz, patrz.
Dobra, Sponge, powiedz, co?
Ryba. <laughs>
Jak ty masz poczucie humoru, ciebie wszystko bawi. <laughs> Ej, ej, patrz, ci coś pokażę.
Ale to było głupie.
Patrz, pokażę ci, pokażę ci. Stoję w Minecraft.
A.
Super, no dobra, zdejmę w ogóle tą zbroję. Widzisz mnie, SpongeBob? Widzisz mnie? Dobra, Sponge, powiedz mi naprawdę już dlaczego, dlaczego aż tak, aż tak mnie potrzebowałeś.
Widzę cię. O, ale się śmieję. Patrz, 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 bo ja się z kimś spotkałem.
Gacuś! Co?
Ja się z kimś spotkałem.
Co? Z kim się spotkałeś?
A ty nie wiesz.
No, no nie wiem, no dlatego pytam chyba, nie?
<laughs>
To normalne.
No tak.
Sponge, powiedz co, co?
<laughs> No, zga no, no zgadnij z kim, no zgadnij, zgadnij, kto przyszedł.
Mm, Dave, Bzyku, Palionka.
Ja, no nie, nie zgadłem. Pójdź, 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 ty, ty, ty.
Co to za dom?
No, był tu.
Ej, przecież to jest dom Patryka. Był Patryk tu?
No. Był tu Patryk i zbudował sobie domek.
Nie gadaj, i ja, ale to... Kiedy on przyjdzie? On tu jest? On jest w domu? On jest w domu?
Nie, nie ma go chyba, nie ma, nie ma go.
Nie ma go?
Nie widzę go tam. A patrz w ogóle, patrz tu, chodź tu.
Jak z bajki, jak z bajki. Co?
Strzałka pokazuje najlepszego przyjaciela.
<laughs> Ej, wpadłem!
<laughs>
Kurde, jakie dziury w tym piasku. Strzałka pokazuje najlepszego przyjaciela, czyli, czyli SpongeBoba, rozumiem, tak?
Cia. Tak.
No, no prześwietnie, prześwietnie, naprawdę. <laughs> Ale to kiedy będzie, kiedy, kiedy Patryka spotkamy w takim razie?
<laughs> A to, to nie, to nie do mnie pytanie, bo nie wiem, czy on się chce jeszcze pokazywać wam.
To czemu dom zbudował?
No bo mu pozwoliłem.
Ale to chyba chce zamieszkać, jak dom zbudował, nie? Czy nie?
No tak, no zamieszka tu, zamieszka. Chodź.
Aha, czyli nie, nie powiedział jeszcze kiedy. Ale faktycznie, fajnie, ja nie mogę jak z bajki.
Uuu.
<gasps> O Boże, dzieciństwo!
Uuu, czekaj, bo tu on...
To jest dom...
Wow.
Dom Patryka. <gasps> O, szybko, to jest... To jest legendarne siedzenie! To jest legendarne siedzenie Patryka.
<laughs> Pierwszy.
Jest telewizor z piasku.
<laughs>
Legendarne siedzenie Patryka. A to, to jest jego legendarna biblioteka książek dla debili. A to jest jego legendarne łóżko dla debili.
Wow.
Co ty zmieniasz?
Typa, plazmę ma.
<laughs>
<laughs>
To jest telewizor dla debili.
Ej, no co jest?
Czekaj, bo ty... O! Co?
O.
A ja chyba wiem dlaczego.
<laughs>
Ja mu naprawię ten telewizor, poczekaj. Huh. Dobra, zrobię to tak. Dobra, cyk.
O, pa, burak.
Zrobimy to w ten sposób. Lepiej?
Lepiej.
Ty guzik może, ty on nie ma przy... Dobra, nieważne, ale ja nie mogę, jesteśmy w domku Patryka, to jest niesamowite. Jest tu coś tajnego pod tym pia... A to jest skrzynka, mam...
Uuu. Jakiś, jakiś pudy.
Zupy ma! Ja nie mogę.
A wezmę mu jeden.
Ma zupy.
<laughs>
Zupy ma. To jest jego szafa. A to co to? O! <laughs> Co to jest?
E?
Co to jest?
Bez sensu.
<laughs> No bo to jest, to jest bez sensu, a, a jak myślisz, co, co, co ma być sensem Patryka? Ten człowiek je lody rękami, w rękach.
Ho, ho, ho.
<laughs> Co ty robisz? Ej, to może zróbmy mu jakąś niespodziankę, żeby, żeby pomyślał, że jesteśmy mili.
<laughs>
W sensie, no ty wie, on cię zna, on nie, on, no właśnie, ale nie zna mnie.
Ej, dobry pomysł. Znaczy ja jestem miły.
Jakiś prezent mu może zróbmy czy coś. Co on lubi?
Co on lubi lody?
On lubi lody. O, o, dobra, Sponge, a nie masz dwóch elektry, nie? Niestety masz jedną. Byś miał dwie, naprawdę.
No nie mam, ale możemy komuś ukraść z domku.
Nie, nie, nie no, Sponge, ty, ty to powiedziałeś, ty to powiedziałeś.
<laughs>
Chodźmy, chodźmy do łódki, chodźmy do łódki i idziemy w takim razie po lody.
No żartów.
I jakieś lody i coś weźmiemy z palionowe do skrzynki i mu damy. Trzeba mu jakiś prezencik załatwić. Możesz, możesz prowadzić.
Ja prowadzić?
Albo...
A, ja, a ty prowadzisz czy ja pro-, ty prowadzisz?
No dobra, no dobra, jednak ja prowadzę, niech będzie, jednak ja prowadzę. Jest ciemna noc w Bikini Dolnym. Te Bikini Dolne się rozrasta, już kolejny domek powstał. Co, co tu się dzieje, widzowie? Nie, spa...
Ała.
ale dostałeś w gąbkę, ty.
<laughs> Ale mam dziurę.
Ej, ale dobra, twój, ej, ten twój pomnik jest przerażający stąd w nocy.
<laughs> No trochę straszne.
Jest straszny jak nie wiem, naprawdę. Wygląda tak strasznie. Dlaczego aż tak, kurde? To jest, <laughs> to jest, prze, to jest przerażające.
Nie wiem. Masakra.
Chodź, chodź, chodź za mną. Lecimy po prezencik.
Odstraszam potwory.
No, no możliwe, no możliwe, tylko jest tak...
<laughs>
<laughs> Nie wiem dlaczego, o, czemu on tam stoi akurat. To jest pomnik na wdzięczność. Mogli, mogliście się dać gdzieś tam, obok skinów. To by było lepsze. No ale dobra, no ale dobra, niech będzie. Idziemy teraz sobie gdzie? Co tu za dziury w moim... Moje lamy! Te lamy ciągle są, kurde, tutaj zawsze, za każdym razem. Dobra, e, lody najpierw, chodźmy, bierzemy lody. Wszystkie z lodziarni jakie są, niech będzie. Niech wie, niech wie, niech wie z kim będzie żyć.
Lody, lody.
Lodomir, daj lody!
Są dwa wejścia?
Kurde, on nie ma takich lodów.
Uuu.
No wezmę to, wezmę to, wezmę to. Chodź. Chodź, ja wezmę więcej smaków, bo kurde, Lodomir miał już za mało. Trzeba musi dostawę jakąś dostać, bo Lodomir nie ma lodów. Eee, czym tu... O, o!
<laughs> A jak Patryk tu przyjdzie, to wszystko zeżre.
Truskawka. Nie, to jest truskawka, to jest malina. To jest...
Borówkowe macie! Czy jagodowe to są?
<laughs> Chyba jagodowe. E, dobra, e, co jeszcze możemy mu dać? Co lubi Patryk? Co lubi Patryk? Spongebob, co lubi Patryk? Czekaj.
Nie wiem, ale te jagodowe są dobre.
<laughs> Czekaj, ja muszę przypomnieć z bajki. Co Patryk lubił? Mm, on lubił...
Jak nie wiesz, no taki fan z siebie nie wiesz?
Czekaj, czekaj, no ja fan. No wiem, że lody bardzo lubił. Eee, polować na meduzy bardzo lubił. Lubił się wygłupiać. Jakieś zabawki lubił, kurde, tylko... Czy ja mam jakieś zabawki?
Daj mu klucz drewna, się ucieszy. <laughs>
Kloc z drewna. Czekaj, on lubi piasek na pewno, ale piasku to nie ma co. Może jabłko mu dam. No dobra, jakieś takie bogate rzeczy mu dam. Damy mu diamencik.
Mogę się założyć, że on tego diamenta zje.
Diamencik. No, no, no niech se je w sumie.
<laughs>
Ej, może szampon, bo on zawsze śmierdzi. Przecież on woli śmieci. To z, o, zgniłe mie- ile zgniłe mięso mu dam. Mi się wydaje, że polubi. To jest taki brudny chłopak, co?
O, a wziąłeś skrzyneczkę? Wziąłeś skrzynkę?
A, właśnie. Dobra, już biorę.
No właśnie.
Biorę już, mam. Jestem w posiadaniu case. A, case'a. Chodź. Biegnij za... Jesteś Sponge? Spongebob!
A gdzie ty jesteś? A tu jesteś.
Spongebob, chodź.
Nie krzycz!
Kurde, wszystko straciłem. Mój najlepszy łuk.
No aż mi... Aż mi no skrędzie, naprawdę, przecież kurde, spalili mnie, no.
Bo gamon żeś. <laughs>
Wstyd, no będę musiał załatwić sobie nowe rzeczy, ale nieważne, chodź, damy mu prezencik. Damy mu koks prezencik.
Ale powiem ci tak, to była najśmieszniejsza twoja śmierć. <laughs>
No... Najśmieszniejsze i najbardziej wkurzyła mnie... Nie, nie wiem, czy kiedy bardziej...
<laughs>
Nie, nie, no nie chcę, nie chcę sobie wspominać o tym, naprawdę, Sponge. Płyńmy, po prostu płyńmy i nie zwracajmy uwagi. Mi się wydaje, że to jest naprawdę bardzo ładny prezent.
Ahoj, przygodo.
O, jakieś szanty tutaj, tak? Sponge.
No, no, już więcej nie pamiętam. A kto ananasowym <laughs> pod wodą?
Bo no, koniec to porty!
SpongeBob, kanciastoporty.
To tłusty jak on! Ej, czekaj.
<laughs>
Ty już zmieniłeś te szyby tam u góry. O, ładnie, ładnie, ładnie. Bardzo, bardzo mi, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba.
Ładnie, co nie?
Chodź. Biegiem, biegiem, biegiem do domu Patryka.
Biegnę, biegnę, hop, hop.
Biegiem do domu Patryka.
Bieg, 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 hop, bieg, bieg, bieg.
Biegiem do domu Patryka. Biegiem do domu Patryk. Hop!
<chuckles> A! <laughs> Bieg, bieg, bieg.
Lubisz, lubisz się bawić sam, widzę. Widzę, no. Dobra, a nie mam tabliczki żadnej. Sponge, ogarnij tabliczkę szybko, ja tu dam.
Mam, ej, mam, pa.
Masz?
Cyk.
Dobra. Wszystkie lody jakie są. Mięso, to i to. Żebym miał za co płacić. Siema, Patryk!
<unintelligible> Po co on to zbudował?
Tutaj dajmy palionowo. Masz prezent od nas. No dobra, liczę, liczę, może rybkę jeszcze mu damy, niech będzie. Liczę na to, że mu posmakuje, nie? Rozgwieździe, rozgwieździe.
<chuckles>
No cóż, Sponge, no ma... <laughs> Nie mogę się doczekać po prostu, aż poznam kolejną postać z tej pięknej bajki, jakim jest SpongeBob. Kanciastoporty.
SpongeBob, SpongeBob, kanciastoporty.
No dobrze, SpongeBob, ty się trzymaj, bo jest noc w sumie, idź se kimnąć. Ja lecę też do domu, dzięki wielkie za towarzyszenie dzisiaj, było bardzo miło, jak zawsze, jak zawsze z tą Sponge jest bardzo miło, śmiesznie.
Pa. A dziękuję.
Także trzymaj się, Sponge, na razie, na razie, Sponge.
Pa, pa.
Pa, Sponge.
Pa. Pa, pa.
Dobra, widzowie, kolejny dzień miły razem ze SpongeBobem. I nie mogę się doczekać wizyty z Patry wizyty Patryka, widzowie, na Palionowie. Zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał tam na dole. Trzymajcie się, do zobaczenia i na razie.